Dzisiaj będzie film o tym, żeby nie traktować innych ludzi poważnie, co, co nie dotyczy, żeby ignorować innych ludzi, tylko bardziej spojrzenie szersze na, na takie myślenie, że ktoś jest nam nieżyczliwy, że ktoś nam powiedział coś niemiłego. Często jest tak, że ktoś nam coś powie, że ktoś nam coś powie lub zachowa się wobec nas w jakiś sposób. I my to mielimy, mielimy w naszej głowie w kółko i w kółko i w kółko. I zastanawiamy się, jak ktoś mógł nam coś takiego powiedzieć, jak on mógł mnie tak potraktować i tak dalej. I gdzieś wchodzimy w rolę ofiary. Zapominamy jednak, że, że zatrzymujemy się na tej roli ofiary i zatrzymujemy się też w takiej małej klateczce naszego umysłu i biegamy jak taki, taki chomik w kołowrotku. A warto wyjść z tego kołowrotka, zrobić dwa kroki do tyłu i spojrzeć na całą sytuację w szerszym kontekście i spojrzeć też na innych ludzi w szerszym kontekście. Warto uświadomić sobie, że to, że to, że ktoś nam powiedział coś niemiłego, może być tak, że po pierwsze, już teraz, jeżeli ktoś dwa dni, powiedzmy, temu powiedział wam coś bardzo niemiłego, po pierwsze, ta osoba może już w ogóle nie pamiętać, że coś takiego powiedziała. I na przykład ta osoba może was ogólnie szanować i lubić, nawet kochać, tylko po prostu miała zły dzień. Ta osoba mogła się nie wyspać. Ta osoba mogła mieć jakiś stres. Tej osobie ktoś inny mógł powiedzieć coś, coś niemiłego i ta osoba potrzebowała, żeby się na kimś wyżyć. I akurat ty byłaś, byłeś pod ręką i dostałeś o trzy słowa za dużo. Ta osoba mogła mieć trudne dzieciństwo, mogła, może mieć niemiłego partnera, może mieć po prostu jakieś problemy, o których, o których ty nie wiesz. Może coś drażni tą osobę w tobie, dlatego że przypomina, że jej na przykład kogoś z przeszłości, masz kolor włosów jak były kochanek, który porzucił ją brutalnie na przykład, tak? Jest dużo rzeczy, jest pełno rzeczy, o których po prostu nie wiemy. Jest taka zasada, że tak naprawdę każdy, gdy coś mówi, to mówi tak naprawdę o sobie. Czyli e, każdy tak naprawdę e, żyje własną prawdą i każdy ma swoją rzeczywistość. E, I jest jakaś jedna rzeczywistość, ale ona składa się z takich baniek. Każdy z nas jest w jakiejś bańce i ma założone takie jakby indywidualne okulary, które są zbudowane z, z tego, co przeżyliśmy, z tego, co doświadczyliśmy, z tego, czego nas uczono, z tego, czego my się uczymy, jak siebie zmieniamy. Do tego dochodzi nasz temperament, cechy charakteru, cechy osobowości i tak dalej. I każdy z nas Tak jak wiecie, to na co nakierowujemy umysł, to staje się naszą rzeczywistością. I każdy z nas ma troszeczkę inne okulary i na coś innego zwraca uwagę. I dla każdego ta rzeczywistość jest inna. I te rzeczywistości się gdzieś tam spotykają. I tak naprawdę, gdy ktoś do was coś mówi, mówi tak naprawdę o sobie. Gdy ktoś wam mówi na przykład, nie rób tego, to jest niebezpieczne, to nie znaczy to, że to naprawdę jest niebezpieczne, tylko że jest to niebezpieczne dla tej osoby. Albo jeżeli ktoś ci mówi, wiesz co, nie zrobiłabym tego, to jest ryzykowne, to nie znaczy to, że ten ktoś nie wierzy w twoje siły i uważa, że nie dasz sobie rady, tylko oznacza to tyle, że dla tej osoby jest to ryzykowne, że ta osoba nie podjęłaby tego ryzyka. I tak można mnożyć i mnożyć przykłady. Albo na przykład macie nowego chłopaka albo nową dziewczynę, jesteście zakochani po uszy i spotykacie przyjaciółkę, przyjaciela, ktoś wam mówi, jeju, taka poczwara, jak co ty w niej widzisz? I to wcale nie oznacza, że, że wasza nowa miłość jest poczwarą, tylko <laughs> oznacza to tyle, że wasz przyjaciel bądź przyjaciółka ma inny gust. I ten przyjaciel czy przyjaciółka by się nie umówił z tego typu osobą, bo mu się nie odpowiada ani pod względem fizycznym, ani, nie wiem, światopoglądowym, bądź cokolwiek. I to tylko tyle oznacza, tak? To jest takie przysłowie, że każda potwora znajdzie swego amatora, tak? E, więc to nie znaczy, że ten wasz partner jest nie okej, tylko że po prostu nie jest to partner dla tej osoby. I to nawet lepiej, <laughs> e, bo to robią się kłopotliwe sytuacje, gdy dwie przyjaciółki zakochują się w tym samym mężczyźnie albo dwóch przyjaciół w tej samej kobiecie. E, I tak można byłoby mnożyć przykłady. E, więc zamiast przejmować się tym, co mówią inni, warto zobaczyć te wypowiedzi, to wszystko w szerszym kontekście. I nie traktować, <laughs> nie traktować ich poważnie. Wiadomo, że żeby dochodziło do komunikacji, to musimy traktować się poważnie w tym sensie, żeby się szanować, żeby dawać sobie nawzajem przestrzeń na inność, akceptować to, że ktoś ma ten inny świat, ale jednocześnie trzeba mieć gdzieś z tyłu głowy cały czas zapaloną lampkę, że to, co ta osoba do mnie mówi, nie jest to prawda absolutna, tylko to jest punkt widzenia tej osoby. I gdy wyćwiczycie to <laughs> i ta lampka, lampka bezpieczeństwa, e, będzie paliła się cały czas, to bardzo, bardzo ułatwi Wam kontakty międzyludzkie. E, I nawet jeżeli niektóre słowa bolą, to łatwiej po was to wszystko spłynie, gdy uświadomicie sobie, że to jest po prostu punkt widzenia tej osoby, że to są lęki tej osoby, bo często jest tak, że ktoś nam was na przykład straszy jakimiś chorobami, albo tym, że jest trudna sytuacja na rynku i może zostać zwolniony, albo że nie wiem, będzie koniec świata i tak dalej. Ale to nie są też prawdy absolutne, tylko to są po prostu lęki tej osoby. I często jest tak, że ta osoba, na którą się denerwujecie, um, po prostu was kocha. Was kocha i się o was troszczy. E, I sama się czegoś boi, więc chce was ostrzec przed tym, czego się sama boi i was przed tym uchronić. I to jest tylko tyle. E, I gdy zaczniemy postrzegać te rzeczy, które odbieramy często jako złośliwe docinki, albo niemiłe docinki, albo brak wiary w, w moje możliwości, gdy <laughs> zaczniemy to postrzegać po prostu jako punkt widzenia danej osoby, jako to, że ta osoba dzieli się z nami swoim światopoglądem, ale też swoimi, swoimi lękami, swoim strachem, swoimi traumami, że są, to są traumy tej osoby, to zacz- i zaczniecie to traktować z większym dystansem, większą miłością, to te kontakty międzyludzkie będą łatwiejsze, przyjemniejsze z jednej strony, a z drugiej strony wasze życie będzie lżejsze, bo te poglądy nie będą się do was przyklejały, tylko zobaczycie je i pozwolicie, żeby, żeby odpłynęły i tyle. I będziecie wracać do swojego serca i sprawdzać, czy ten pogląd ze mną rezonuje, czy to jest też moje. A jeżeli nie jest twoje, to po prostu szanujesz, że ktoś inny ma inny światopogląd, a i ten światopogląd się do ciebie nie przykleja, ten punkt widzenia. No. I to tak o ignorowaniu innych ludzi. O takim ignorowaniu w przestrzeni serca, o zachowanie dystansu. I podobnie jest też tak, tak naprawdę z tym, żeby traktować siebie w podobny sposób, bo czasami nakręcamy się na coś, gdzieś wyłażą nasze lęki, nasze traumy, ale też warto zrobić wtedy dwa kroki do tyłu i zobaczyć, że hmm, myślę tak, że to nie znaczy, że cały świat jest zły i wszyscy są przeciwko mnie, mimo że tak w tym momencie myślę, tylko co się wydarzyło w ostatnim czasie. Może się nie wyspałam, może się niedostatecznie dobrze odżywiałam, może moje ciało się wychłodziło, może miałam stresującą sytuację w pracy, może mnie coś rozdrażniło innego, może coś się wydarzyło. I te stresy skumulowały się i pojawiła się, pojawiło się ogólne poczucie, poczucie bezsensu rzeczywistości, ale to wcale nie znaczy, że całe życie jest bezsensowne, tylko oznacza to tyle, że jeżeli się wyśpię, zrelaksuję, to następnego dnia obudzę się w innym nastroju I życie znowu będzie piękne i pełne możliwości. E, więc polecam Wam zachowanie dystansu wobec świata i wobec siebie. E, polecam Wam też filmik, który nagrałam o czterech umowach i on właśnie, e, druga zasada, zasada tej, tej książeczki, Cztery umowy, e, zasada szczęśliwego życia, e, polega na tym, nie bierz niczego do siebie, tak? Czyli nie bierzemy do siebie tego, co, co inni ludzie mówią. E, I paradoksalnie też nie bierzemy do siebie tego, co, co sami myślimy, tak? To jest takie trochę, trochę rozdwojenie, ale um, gdzieś trzeba poczuć to swoje wewnętrzne ja, które jest stabilne, e, i oddzielić je od tych stanów emocjonalnych, które przypływają i odpływają. E, I są one jak te wzburzone fale na oceanie, a w środku, w głębi jest spokój i do tego spokoju zawsze wracamy. Do zobaczenia.